Cześć, witaj drogi widzu. Dzień dobry, fansim z tej strony. Zapraszam Cię na film montażu komputera, który niedawno udało mi się złożyć z podzespołów, które sobie zakupiłem. Słuchajcie, i w tym momencie komputer, który renderuje ten film i ten film oczywiście oglądacie, już jest na nowym komputerze. Jak widzicie, podzespoły tutaj poszczególne, które zakupiłem i to wszystko udało się dzięki również Wam zakupić, z czego się bardzo cieszę i naprawdę komputer jest wydajny, co zresztą już mogliście kilka razy przekonać się w różnych symulatorach. Słuchajcie, widzicie tutaj obudowę w tam tylnej części, słuchajcie, Genesis Irid pięćset piętnaście, jest również chłodzenie wodne Fractal Design, tej samej firmy również zasilacz o mocy osiemset sześćdziesiąt watów, który mam nadzieję napędzi tutaj tego R T X-a i będzie to wszystko sprawnie działało. Płyta M S I Gaming Z czterysta dziewięćdziesiąt i Intel i siedem dziesięć tysięcy siedemset K, pamięci trzydzieści dwa gigabajty ramu. No i słuchajcie, to jest dysk P N Y dwuterabajtowy z szybkimi zapisami i odczytami. Nie obyło się oczywiście bez pewnych problemów przy montażu, jak to zwykle bywa przy komputerze, kiedy tych podzespołów naprawdę jest bardzo dużo. Ale metodą prób i błędów udało się to wszystko zmontować. Problem był delikatnie z chłodnicą, ponieważ ta obudowa okazała się do tej płyty głównej ciut za wąska. W związku z tym chłodnica powietrzna tutaj od do procesora musiała być zamontowana lekko pod skosem, natomiast nie wpływa to na większą wydajność.
No i moi drodzy, te piękne oświetlenie, słuchajcie, diody. Tak to miało być, słuchajcie, taki był plan, żeby to świeciło. W końcu jest to komputer już nowożytny, więc musi świecić. Oczywiście są zwolennicy, są przeciwnicy tego świecenia. Zawsze jest troszeczkę jaśniej, słuchajcie, w pokoju, przynajmniej na samym dole, bo komputer u mnie stoi pod biurkiem. Na zakończenie bardzo chciałem Wam podziękować, słuchajcie, za to, że udało się to wszystko złożyć, ale jeśli chodzi o te wszystkie podzespoły, to właśnie dzięki Wam mogę mieć nowy sprzęt, który będzie bardziej wydajny we wszystkich produkcjach i symulatorach, które są na kanale. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!